Witam na kanale YouTube Rehabilitacja w Domu, magister fizjoterapii Marcin Składany. Dziś jak się rozciągać, jak dbać o swoją elastyczność. Będziemy rozciągać wszystkie grupy mięśniowe, które potrzebujecie, żeby były rozciągane. Zapraszam na ćwiczenie. Zaczynamy od dystalnych części, czyli zaczynamy od mięśni łydek. Stajemy do ściany twarzą, odchodzimy nogami do tyłu. Jedną nogę zginam, drugą wciskam i każdą po dziesięć razy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A teraz jedna stopa blisko ściany, druga stopa odwrócona podeszwą do sufitu. Przykucamy, rozciągamy przód stopy. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Łapiemy za udo, odciągamy, rozciągamy udo. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz nogę można sobie oprzeć na ścianie, albo jak macie, to na czymś. Czyli noga prosta i jedziemy. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga noga. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nogi rozstawiamy szeroko i schodzimy po dziesięć razy na każdą nogę. Raz. Można się czegoś trzymać. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Nogi w zasadzie mamy rozciągnięte, teraz będziemy rozciągać ręce. Zaczynamy od nadgarstków, palce na ścianę i wyginamy ciało. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz nadgarstki w drugą stronę. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz rozciągamy przód, rękę do biodra i naciągamy. Raz, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga ręka. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz ręka na kark. Łapiemy za łokieć i spychamy po plecach. Trzy, cztery, pięć, łokieć do głowy. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A teraz będziemy rozciągać klatkę piersiową. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I tak dziesięć razy. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz rozciąganie kręgosłupa. Powolutku stajemy do ściany i schodzimy po ścianie do dołu i wchodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz odwracamy się tyłem i wyginamy ciało i sięgamy rękoma do ściany. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A teraz skręty tułowia, obie ręce idą na ścianę. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I stajemy bokiem, ręka na ścianę, wyginamy się do ściany. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Te ćwiczenia rozciągające można wykonywać codziennie. Myślę, że więcej niż ja powtórzeń pokazałem, nie ma konieczności. Jeśli chcecie mocniej rozciągać się, bardziej rozciągać się, możecie wydłużyć tych serii, zrobić kilka. Głównie chodzi o to, żeby w taki sposób uelastyczniać swoje ciało i w taki sposób się gimnastykować. Za dziś dziękuję. Dziękuję za Waszą obecność, Wasze oglądanie. Proszę o subskrypcję, proszę o lajkowanie, udostępnianie, a także komentowanie. Jestem tu dla Was. Dziękuję i pozdrawiam.